Dzisiaj w odcinku i premiera PlayStation cztery.
Promocja BookRage? To co? Zaczynamy!
Zaczynamy! Cześć, jestem Pepcok.
A ja Elya.
Oglądacie trzydziesty trzeci odcinek raportu Obieżyświata.
Siedzimy dzisiaj w restaurze Obieżyświat, czyli swojska nazwa.
Swojska nazwa. No, na początku przygotowaliśmy dla Was temat związany z dwudziestoleciem wydawnictwa MAG, które powstało, no jak łatwo się domyślić, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, założone przez Jacka Rotka, który notabene jest współzałożycielem miesięcznika Nowa Fantastyka. Obchody tego dwudziestolecia właściwie można zamknąć w dwóch takich ważnych wydarzeniach. Pierwsze to Festiwal Fantastyki, który odbędzie się w ramach czwartych warszawskich targów książki, a także plebiscyt na najlepszą książkę wydawnictwa MAG. Na stronie internetowej możecie wybrać, jaka według Was książka była najlepsza wydana w ciągu właśnie tych ostatnich dwudziestu lat. I w nagrodę jest szansa właśnie wygrać jedną z tych książek, które, które zostały nominowane. Więc jeżeli macie ochotę na takie darmowe książki i podobały Wam się właśnie powieści wydane przez Maga, to serdecznie zapraszamy.
Właśnie pojawił się nowy serwis internetowy BookRage, zajmujący się sprzedaży, sprzedażą e-booków. Na ich stronie możemy zakupić książki w takiej cenie, jak, za jaką uważamy. Czyli płacimy tam, nie wiem, dwa złote albo dwadzieścia złotych.
Ale ważne, ważne jest to, żeby dodać, że książki kupuje się w takich pakietach, nie?
Tak, kupujemy zestaw książek, jest to pięć książek plus ewentualny gratis. Jeżeli zapłacimy kwotę powyższą obecnie, wyżej niż...
Obecna średnia, jaką wpłacili użytkownicy serwisu.
Tak, obecnie jest to około dwadzieścia pięć złotych. I jest to drugi projekt tych samych ludzi, którzy są odpowiedzialni za stronę Music Rage, polegającą dokładnie na tym samym. Kupujemy zestaw muzyczny płyt różnych i tam są różne kategorie muzyczne, metal, jazz. Dodatkowo pieniądze możemy podzielić na trzy rzeczy. Możemy zapłacić więcej dla, na honoraria autorów, na Fundację Nowoczesna Polska, która między innymi tworzy wolne lektury, i wsparcie dla twórców serwisu, żeby mogli rozwijać dalej swoją działalność.
Tam nawet patrzyłem sobie na tym serwisie, możemy dać wszystko właśnie autorowi, wszystko na serwis.
Mhm.
Tak fajnie to jest zrobione, że te paski się automatycznie przesuwają.
Czyli płacisz ile chcesz, płacisz ile chcesz, komu chcesz, za co chcesz.
Fajnie to w JavaScriptie zrobili. No i to, to jest świetny pomysł, bo jak na cenę e-booków w Polsce, które są po prostu horrendalnie drogie, ale to już jest w ogóle temat na osobny program, to za dwadzieścia pięć złotych pięć e-booków, nawet sześć e-booków i plus gratis, nie?
Sześć nawet. Pięć plus gratis, to nie sześć, tak.
pięć plus gratis właśnie. Nie płacisz co?
E, obecnie na stronie dostępne są książki Demon Ruchu i inne opowiadania Stefana Grabińskiego, Dyskoteka w krematorium Dawida Kaina, Trzynasty Anioł Anny Kańtoch, Wigilijne psy Łukasza Orbitowskiego i Randka z Homo sapiens Andrzeja Ziemniaka, a gratisowo możemy otrzymać książkę Jacka Lokaja, taką mini powieść science fiction.
Czyli na razie są to raczej takie książki, powiedzmy, nie bardzo popularne.
Niewiele nam mówią, są jedynie z gatunku fantasy, nam to nie przeszkadza. I e, pisarze mogą wysyłać swoje własne, mogą pisać do twórców strony i wysyłać swoje własne opowiadania. Jeżeli chcą na przykład rozwinąć się, są początkujący, e, pi-, e, twórcy strony zapewniają, że odpowiedzą na każdego maila, chociaż nie każda, nie każdy e-book, nie każdy ebook może trafić do zakupu.
Challenge accepted. Właśnie mam nadzieję, że jeżeli ta inicjatywa, powiedzmy, utrzyma się i stanie się popularna, to będzie można kupić właśnie fajne paczki takich nowych albo popularnych e-booków właśnie w niskiej cenie. To by było naprawdę super.
Jedynym minus, minusem jest to, że zestawy są dostępne przez dwa tygodnie, później się zmieniają. Chociaż nie wiem, czy to jest minus, ale zajrzyjcie koniecznie na tą stronę, bo zostało tylko kilka dni do zakupu.
Kolejny temat może nie dotyczy bezpośrednio fantastyki, ale na pewno większość z nas w jakiś sposób jest powiązana z konsolami. Otóż dwudziestego lutego firma Sony na specjalnej konferencji ogłosiła e, informacje dotyczące nadchodzącego Next Gena, czyli PlayStation cztery, który ma pojawić się w Holidays dwa tysiące trzynastym. Termin nie do końca jest znany, albo to będą wakacje, albo tak, albo Halloween, wiesz, jakaś taka przerwa, kiedy, no w każdym razie w przerwie będzie wydany.
Holidays to mogą być wakacje, święta Bożego Narodzenia
W Polsce prawdopodobnie trzeba będzie troszkę poczekać.
do dwa tysiące czternastego roku.
Podejrzewam, że tak też może być. Co wiemy na temat nowego sprzętu? Przede wszystkim nowy pad z dodatkowymi rzeczami. Ma wejść po pierwsze panel dotykowy, który, którego zastosowanie jeszcze nie jest do końca jasne. Mają być takie fajne światełka z tyłu pada. Mają tam być trzy diody, które w zależności od, od, od wszystkiego świecą w różnych kolorach, więc na przykład mamy kilku graczy i tak ładnie, chcesz mieć różowy, masz różowy, masz kilku graczy, na przykład każdy ma inny kolor i przez to w ten sposób się rozróżniasz.
Jak chcesz różowy, to masz różowy.
Będzie sensor six axis, czyli razem właśnie z tymi światełkami będzie go można wykorzystywać do tego P S Move. Nigdy z tego nie korzystałem, ale ponoć jest ciekawy. Będą też głośniki wbudowane w pada. To jest też taka ciekawostka, czyli prawda, będziesz słyszał z pada, jak do ciebie strzelają. Oraz ma się pojawić taki przycisk Options, który właśnie ma coś być na kształt y, Xboxowego, tego co jest na środku, ale w zamian właśnie znikną przyciski Start i Select. Jeżeli chodzi o specyfikację sprzętową, no to tutaj pojawia się kilka ósemek. Przede wszystkim e, proces, procesor ośmiordzeniowy, osiem giga G D D R pięć, przyznam, że do końca nie wiem, co to za technologia. Będzie wbudowany dysk twardy, Wi-Fi, Bluetooth, wszystkie takie bariery, U S B trzy zero oraz nowe funkcje, czyli będzie można uśpić sobie konsolę. Tego mi czasem brakowało, nie? Że konsola troszkę czasem prądu żre, ale chce wyjść i uśpić.
Mhm, no dużo.
To właśnie będzie, pojawi się w PlayStation cztery. Przycisk Share, czyli klikam, nagrywam sobie krótki filmik z mojej gry, udostępniam gdzieś tam, podejrzewam, że będzie to połączone ze społecznościówkami.
Mhm.
Gaikai, czyli takie granie na konsoli znajomego, czyli jeżeli...
To jest ciekawe.
Wiesz co, no zazwyczaj jak ja miałem problem, żeby przejść jakiś, wiesz, etap gry, no to zapraszałem znajomych, to był taki, wiesz, jakby powód, żeby się spotkać, pogadać, a teraz, prawda, będziesz grał zdalnie na konsoli.
Mhm.
No pomysł ciekawy, ciekawy, czy się przyjmie.
Będzie telefon S O S, przejdź poziom ten w tym miejscu.
No właśnie. Przyznam, że jakoś tak nie, ni to ziębi, ni to grzeje, taki, takie coś. I granie podczas y, pobierania gier. Nie wiem do końca, jak to można, powiedzmy, interpretować, ale albo to może być coś takiego, że powiedzmy pobieramy sobie gry i od pewnego momentu, zanim ona się dociągnie do końca, to będą, podejrzewam, duże pliki, nie?
Mhm.
Bo to Blu-ray to kilkanaście, kilkadziesiąt gigabajtów, już będzie można sobie zagrać. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Konsola ma też współpracować z tabletami, smartfonami. Ciekawe, czy tylko Android, czy tutaj też, powiedzmy, Apple i sprzęt Microsoftu również będzie działał.
Mhm.
Ciekaw, czekam na informacje. I co ważne, nie będzie blokady na używane gry, a pojawiały się takie obawy, że nie będzie można zagrać w, w gry, które pożyczymy sobie, prawda, od znajomego.
Mhm.
No i cena to jest czterysta funtów, czyli jeżeli będziemy chcieli sobie kupić konsolę, no to dwa tysiące złotych trzeba będzie wyłożyć z portfela.
Jakieś dwa tysiące złotych. Jak przetrwać zombie apokalipsę? Przyda nam się do tego odpowiedni sprzęt, przede wszystkim broń. A to możemy zapewnić sobie dzięki Zombie Tools. Zombie Tools, co to jest? Udało nam się zdobyć kilka informacji bezpośrednio od źródła. Jest to grupa gości, <laughs> ludzi z, ze Stanów Zjednoczonych, jeszcze żywych, którzy są oddani tworzeniu śmiercionośnych broni do zabijania zombie.
Jeszcze żywych.
Chyba tylko zombie. E, sami określają siebie jako Sword Masters and Metal Smiths. Są, powiedzmy, dosyć zaangażowani w to, co robią. Każdy, każdą wykonywaną broń e, wykonują właśnie ręcznie, pojedynczo. Każde, każdy przedmiot ma bardzo fajne zdobienia postapokaliptyczne. E, poza tym, co możemy powiedzieć? E, co robią? Poza tym, że robią bronie, mają też dużo innych gadżetów i mają zamiar robić ich coraz więcej. I powiedzmy, nazywa się, że te wszystkie bronie są przygotowane na zombie apokalipsę. Kto w nią nie, kto w nią nie wierzy, może sobie znaleźć kilka źródeł w internecie, że na pewno się wydarzy. E, I możemy...
Ale opowiedz o tej teorii jednej.
E, teorii...
Z tym słońcem.
Ich ulubiona teoria to wybuch promieniowania słonecznego, który zniszczy ogólnoświatową sieć komunikacyjną i zmusi ludzi do stworzenia, utworzenia od nowa społeczeństwa, społeczności.
Ale ja mam wytłumaczenie, wiesz, jak to będzie działało? Powstanie małe społeczeństwo ze sprzętem elektronicznym i pojawi się internet.
Mm.
I nagle ta banda młodych hipsterów będzie tak szła Facebook, Facebook. I to będą takie zombiaki właśnie. I wtedy się przyda, prawda, sprzęt Zombie Tools. Na hipsterów.
No bo <laughs> nawet jeśli to nie będzie zombie jako apokalipsa, to przygotowywania są takie ogólnie apokaliptyczne, w których może dojść do zamieszek, więc trzeba będzie zamiast zombie <laughs> zabijać ludzi.
Hipster, hipster tools.
Hipster Tools. E, tak, Zombie Tools przekonują nas, że ostrza są dużo lepsze niż broń palna, ponieważ
Jasne.
<laughs> Ponieważ biała broń jest cicha, nie wymaga żadnej amunicji, przeładowywania, no i lepiej chroni przed innymi ludźmi.
Czekaj, muszę przeładować swoje ostrze, nie?
Prezentację ich broni możecie zobaczyć na YouTubie. Pokazują między innymi to, jak, jak wytrzymałe są te bronie. Na przykład zgina się ostrze o dziewięćdziesiąt stopni. Ja osobiście oglądając czekałam, aż to wybuchnie i <laughs> pęknie i poleci w twarz tego twórcy. No ale nic takiego się, no niestety.
Niestety nie udało się.
E, bronie możemy zakupić e, oczywiście na ich stronie. Ceny są świetne od dwustu dolarów do sześciuset dolarów, nie licząc przesyłki.
Nie jest tak źle w sumie.
Co do samej kwestii prawnej, w Ameryce nie ma problemów na posiadanie takiej broni, ale twórcy zapewniają, że lepiej samemu sprawdzić, oni nie biorą odpowiedzialności za szkody wykonane i lepiej sprawdzić w swoim państwie, czy, czy to jest możliwe, bo na przykład u nas chyba nie wiem, czy są przepisy prawne zabraniające.
Mhm. No nie możesz mieć ostrza dłuższego niż ileś tam, nie?
dwadzieścia chyba.
No właśnie, dlatego nie, najpierw sobie sprawdźcie, a potem kupujcie.
Jakoś tak.
A jak kupicie, to koniecznie powiedzcie nam o tym.
Warto dodać, że tak naprawdę klientów mają na całym świecie i największa grupa jest z tego co wiemy w Kanadzie.
W Kanadzie. Chociaż sami są tak z U S A. Podsumowując, powiem, że cały ten, cała ta kwestia chyba jest związana tak ogólnie z filmami, grami, serialami, które no, coraz bardziej idą w stronę <laughs> zombie, zombie, zombie.
To znaczy wiesz, no ja oglądam Walking Dead, oglądałem i grałem też w Resident Evil i takie ostrza to jest całkiem ciekawy pomysł. Na przykład ja się zastanawiałem, gdyby rzeczywiście trafiła się taka zombie apokalipsa, gdyby, gdybym sam mógł sobie dobrać sprzęt, no to bym wziął przede wszystkim katanę, bo Michelle, tak? Ona się nazywa Michonne z Walking Dead, no tam po prostu tnie ich jak leci.
Miszą.
Ubrać grubą, skórzaną taką motocyklową kurtkę, żeby żaden głupi zombiak ci się nie przegryzł i po prostu iść, iść i chlastać, że tak powiem.
No. <laughs> Jeszcze kask założyć.
No i kask, kask oczywiście, żeby tam się nie wgryźli.
No bo ja osobiście oglądałam już chyba wszystkie możliwe horrory o zombie i nie widziałam, żeby się pojawiały motywy ostro, raczej, raczej jest to zawsze broń palna i... Bo przecież musi być ta dramatyczna chwila, kiedy kończy się amunicja i główny bohater i
No tak.
Prawdziwy się.
tak zginie.
Kończy ci się nóż, prawda? <laughs> Nie masz amunicji do noża.
Poza tym były też te gry survivalowe typu DayZ. No i sam, samo ta, sama ta kwestia przygotowywania się do apokalipsy, no tych końców świata już było tyle, a na pewno będzie jeszcze więcej. I jest bardzo duża grupa ludzi na przykład w Stanach, bo w Stanach to jest chyba wszystko, którzy nazywają się prepersi, nie ma chyba polskiego określenia. I oni całe swoje życie poświęcają temu, żeby przygotować się na koniec, na dojście końca świata, gromadzą dużo, duże racje żywnościowe i, i budują domy.
Tak, tak. Ja swego czasu widziałem gdzieś zdjęcie, ktoś budował taki czołg, który był przygotowany specjalnie pod apokalipsę zombie, nie? Myślę, że ten człowiek by się zdziwił, gdyby nagle pojawiła się apokalipsa wilkołaków albo wampirów.
<laughs>
To już tyle w dzisiejszym odcinku. Chcielibyśmy Was zaprosić na konferencję studencko-doktorancką Historia w fantastyce, fantastyka w historii, która odbędzie się w dniach jedenastego dwunastego marca w Instytucie Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. No, mam nadzieję, że konferencja trochę lepiej się uda niż powiedzmy cały P R, bo nie wiem, konferencja bez strony internetowej i profilu Facebook, no ciekawe. W każdym razie my się tam pojawimy i postaramy się przygotować jakieś materiały.
Poza tym zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie, ponieważ pojawia się, do tej pory pojawiło się i będzie się pojawiać bardzo dużo materiałów związanych z Falconem, z Pucharem Mistrza Mistrzów między innymi oraz z Złotymi Maskami.
Oraz złotymi maskami.
No i jeszcze za dwa dni pojawi się nowy, najnowszy trailer Ironmana, więc koniecznie, koniecznie śledźcie ich fanpage, a my będziemy na pewno to relacjonować.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, szerujcie.
To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Cześć!
Cześć!